Cześć, ja jestem Black Penguin i to kolejny odcinek na moim kanale. I dzisiaj zajmiemy się taką sprawą, że yy, o nowym bocie. Zobaczcie, Riz ma tutaj taki pistolet. Jak widzicie, jest taki... No nie wygląda ten, y, jak ten, co sprzedaje na paskudnym, na paskudnej przystani. Jeszcze za chwilę będziemy mogli to obejrzeć. Ale wydaje mi się, że to może być boss, y, jeśli oczywiście zostanie dodany, w wersji piętnaście kropka czterdzieści. Wydaje mi się, że to wtedy może akurat wejść y, właśnie jako boss, właśnie z tym pistoletem. No i y, to chyba dzisiaj na tyle. Jeszcze raz wam pokażę ten y, pistolet. O, tutaj jest taki. No dobra, no i to dzisiaj na tyle. Y, I mam taką prośbę co do komentarzy, czy mogliście by, czy możecie napisać, czy byście chcieli odcinki z Among Us. No dobra, no to my się już żegnamy, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i cześć!